Twoje komputer świeci jeszcze jednym kuszącym ogłoszeniem. Myszy unosi się nad przyciskiem Kup teraz. Nagle zatrzymujesz się i myślisz, czy naprawdę tego potrzebuję? To proste pytanie całkowicie odmieniło moje życie finansowe. Kiedy mój szafa przestała się zamykać, a moje konto bankowe krzyczało, zdałem sobie sprawę, że mam poważny problem z zakupami. Poznałem wtedy japońską metodę, która zmieniła moje podejście do konsumpcji. Dziś pokażę, jak ta prosta technika może zakończyć zakupy impulsywne, oczyścić twój dom z niepotrzebnych rzeczy, a także pozwolić zaoszczędzić sporo pieniędzy. Japończycy potrafią żyć w małych, uporządkowanych domach, a mimo to mają wszystko, czego potrzebują. Sekret? Zadają sobie trzy proste pytania przed zakupem czegokolwiek. Jeśli jesteś zmęczony wydawaniem pieniędzy na rzeczy, których nie używasz i chcesz mieć bardziej uporządkowany dom, te pytania zmienią także twoje życie. Pamiętam moją wcześniejszą sytuację. Szuflady, które nie chciały się zamknąć, przepakowane szafy, a mimo to dalej kupowałem. Technika, którą dzisiaj się podzielę, nie jest skomplikowana. Nie wymaga aplikacji ani arkuszy kalkulacyjnych. To po prostu nowy sposób myślenia przed zakupem. Zobaczymy razem, jak przestać przynosić do domu niepotrzebne rzeczy i zacząć doceniać to, co naprawdę ważne. Moja droga zaczęła się, gdy zorientowałem się, że mam pięć suszarek do włosów. Pięć. Nie wszystkie działały, ale trzymałem je na wszelki wypadek. W międzyczasie mój limit karty kredytowej sięgał zenitu każdego miesiąca. Wtedy poznałem japońską technikę świadomego czekania i o tym chcę dzisiaj opowiedzieć. Japończycy doskonale zdają sobie sprawę, że każdy przedmiot zajmuje nie tylko fizyczną przestrzeń w domu, ale także mentalną przestrzeń w naszym życiu. Kiedy zacząłem stosować tę technikę, transformacja była natychmiastowa. Mój dom stał się piękniejszy, mój umysł spokojniejszy, a moje konto bankowe zdrowsze. Zacznę od opowiedzenia moich własnych doświadczeń z bezsensownymi zakupami. Przez wiele lat kupowałem rzeczy tylko dlatego, że były w promocji. Ubrania z metkami, których nigdy nie nosiłem, akcesoria kuchenne, które zostały zapomniane na dnie szafy, książki, których nigdy nie przeczytałem. Pewnego dnia, próbując znaleźć ważny dokument w mojej zabałaganionej szufladzie, postanowiłem, że czas to zmienić. W domu moich japońskich przyjaciół zauważyłem coś innego. Mieli mniej rzeczy, ale każda z nich była używana i doceniana. Nic nie było przechowywane na specjalną okazję, która nigdy nie nadchodziła. Kiedy zapytałem, jak udaje im się utrzymać ten porządek, wyjaśnili mi trzema pytaniami, które zadają przed każdym zakupem. Pierwsze pytanie jest proste. Czy naprawdę tego teraz potrzebuję?
To pytanie wydaje się oczywiste, ale ile razy kupujemy z impulsy? Kluczowe jest słowo naprawdę. Nie chodzi o to, czego chcemy, ale o to, czego potrzebujemy. A teraz też ma znaczenie. Może potrzebujesz czegoś, ale nie w tej chwili. Pamiętam, jak zobaczyłem patelnię w promocji. Moim pierwszym impulsem było kupienie jej. W końcu to była świetna zniżka. Ale kiedy zapytałem siebie, czy naprawdę jej teraz potrzebuję, odpowiedź brzmiała nie. Miałem już wystarczająco dużo patelni w domu. Ten krótki moment refleksji uchronił mnie przed kolejnym zbędnym przedmiotem. Drugie pytanie tej techniki brzmi, czy mam coś podobnego, co już spełnia tę funkcję? To pytanie jest odkrywcze. Ile razy kupujemy nieco różne wersje tego, co już mamy? Prawie identyczny płaszcz, akcesorium, które praktycznie robi to samo, co inne. Byłem bliski zakupu nowego miksera, gdy przypomniałem sobie, że mam robot kuchenny z funkcją ubijania. Po co mieć dwa urządzenia, które wykonują tę samą pracę? To pytanie sprawiło, że zrozumiałem, ile zdublowanych rzeczy już miałem w domu. Trzecie i najbardziej istotne pytanie brzmi, gdzie dokładnie ten przedmiot będzie w moim domu? Jeśli nie potrafisz odpowiedzieć na to pytanie od razu, to wyraźny znak, aby nie kupować. To pytanie uratowało mnie przed wieloma niepotrzebnymi zakupami. Prawie kupiłem kiedyś piękny zestaw ręczników w promocji, ale kiedy pomyślałem, gdzie je schowam, zdałem sobie sprawę, że moja szafka na ręczniki już jest pełna. Aby zmieścić nowe, musiałbym poukładać je w stos, co sprawiłoby, że wszystko stałoby się nieuporządkowane. Zrezygnowałem z zakupu i uniknąłem dodatkowego bałaganu w domu. Oprócz tych trzech pytań, Japończycy stosują również technikę świadomego czekania. Jeśli widzisz coś, co chcesz kupić, poczekaj dwadzieścia cztery godziny przed podjęciem decyzji. W przypadku większych zakupów poczekaj tydzień. To zadziwiające, jak wiele zakupowych pragnień po prostu znika po tym czasie refleksji. Widziałem piękny zegarek w internecie i byłem gotowy do zakupu. Postanowiłem poczekać dzień, stosując tę technikę. Następnego dnia już nie pamiętałem o zegarku, aż do momentu, gdy otrzymałem przypomnienie z strony internetowej. Zdałem sobie sprawę, że to nie było prawdziwe pragnienie, tylko chwilowy impuls. Innym ważnym aspektem tej techniki jest to, co Japończycy nazywają jeden wchodzi, jeden wychodzi. Za każdym razem, gdy coś nowego wchodzi do domu, coś starego musi wyjść. To utrzymuje równowagę i zapobiega gromadzeniu się rzeczy. Kiedy zacząłem to praktykować, byłem zszokowany tym, ile rzeczy kupiłem i nigdy nie użyłem. Kupiłem nowy zestaw filiżanek, który naprawdę był mi potrzebny. Stosując tę zasadę, oddałem stary zestaw, który miał kilka uszkodzonych elementów. Nie tylko odnowiłem potrzebny przedmiot, ale także utrzymałem ten sam zajmowany przestrzeń w szafce. Japońska technika uczy nas również, aby cenić jakość ponad ilość. Lepiej mieć kilka dobrych rzeczy, które będą służyć przez długi czas, niż wiele tanich przedmiotów, które łatwo się łamią.
Na początku może to wydawać się droższe, ale w dłuższej perspektywie oszczędzasz. Moja mama zawsze mówiła, że tanie rzeczy mogą kosztować drogo, ale zrozumiałem to dopiero, gdy zacząłem stosować japońską technikę. Miałem dość kupowania tanich butów, które wystarczały tylko na kilka miesięcy. Postanowiłem zainwestować w parę dobrej jakości, która po trzech latach nadal wygląda świetnie. Na końcu wydałem mniej pieniędzy i mam mniej rzeczy zajmujących miejsce. Kluczowym elementem tej techniki jest nauczenie się różnicy między chcieniem a potrzebowaniem. Jesteśmy bombardowani reklamami, które próbują przekonać nas, że nasze pragnienia to potrzeby. Japońska technika pomaga nam wyraźnie dokonać tej rozróżnienia. Myślałem, że potrzebuję nowego ekspresu do kawy, ponieważ mój miał przestarzały design. Korzystając z tej techniki, zdałem sobie sprawę, że to było chcenie, a nie potrzeba. Mój stary ekspres działał zupełnie dobrze. Postanowiłem go zatrzymać i zaoszczędziłem pieniądze. Innym ważnym elementem jest zasada jedna funkcja, jeden przedmiot. Unikaj posiadania wielu przedmiotów, które pełnią tę samą rolę. To nie tylko oszczędza miejsce, ale także upraszcza decyzję, którego użyć, co redukuje codzienny stres. Miałem trzy różne otwieracze do konserw w domu. Jeden elektryczny, jeden ręczny na ścianę i jeden do torebki. Stosując tę zasadę, zostawiłem tylko ten, który najczęściej używałem, a resztę oddałem. Moja szuflada z przyborami stała się bardziej zorganizowana, a znalezienie potrzebnych rzeczy stało się łatwiejsze. Technika ta uczy nas również regularnej konserwacji przedmiotów, które już posiadamy, zamiast zastępowania ich nowymi. To nie tylko oszczędza pieniądze, ale również jest lepsze dla środowiska. Japończycy bardzo cenią sobie dbałość i szacunek do przedmiotów. Mój blender zaczął wydawać dziwne dźwięki. Zamiast od razu kupić nowy, postanowiłem go naprawić. Naprawa była prosta i tania, a urządzenie zaczęło działać jak nowe. Zaoszczędziłem pieniądze i uniknąłem generowania dodatkowego odpadu elektronicznego. Kiedy zacząłem stosować tę technikę, zauważyłem, że wiele moich zakupów było próbą wypełnienia jakiejś emocjonalnej pustki. Kupowałem rzeczy nie dlatego, że ich potrzebowałem, ale ponieważ akt zakupów chwilowo poprawiał mi nastrój. Technika pomogła mi rozpoznać ten wzorzec. Po trudnym dniu w pracy zwykle nagrodzałem się, kupując coś nowego. Uznanie tego wzorca było wyzwalające. Teraz znajduję inne sposoby na radzenie sobie z trudnymi emocjami, takie jak spacer czy rozmowa z przyjacielem. Interesującym aspektem techniki jest to, jak uczy nas znajdowania radości w prostych rzeczach, które już mamy. Kiedy przestajemy skupiać się wyłącznie na tym, co nowe, zaczynamy doceniać to, co już jest w naszym posiadaniu. Ta zmiana mentalności przynosi większe zadowolenie i mniejsze pragnienie konsumpcji. Wcześniej cieszyłem się tylko wtedy, gdy kupowałem coś nowego. Po praktykowaniu tej techniki przez jakiś czas zacząłem czerpać przyjemność z używania i dbania o to, co już miałem. Moja stara ekspres do kawy, który niemal wymieniłem, teraz przynosi mi radość każdego ranka, gdy przygotowuję kawę. Japońska technika obejmuje również praktykę regularnego przeglądania tego, co już posiadamy. Raz na sezon przeglądaj swoje ubrania, przybory, książki i inne przedmioty. Zadawaj sobie pytanie, czy nadal to używam? Czy nadal mnie to cieszy? Czy ktoś mógłby z tego lepiej korzystać niż ja? Podczas tego sezonowego przeglądu odkryłem wiele ubrań, których nie nosiłem od ponad roku. Zamiast zajmować miejsce w mojej szafie, oddałem je tym, którzy naprawdę ich potrzebowali. Moja szafa stała się bardziej zorganizowana i łatwiejsza w użyciu. Jedną z największych korzyści japońskiej techniki jest klarowność umysłu, jaką przynosi. Kiedy mamy mniej rzeczy, podejmujemy mniej codziennych decyzji dotyczących tego, co założyć, którą filiżankę wybrać, gdzie coś schować. To uwalnia nasz umysł do rzeczy naprawdę ważnych. Dawniej marnowałem czas każdego dnia na szukaniu rzeczy w bałaganie lub decydowaniu, którą z wielu moich opcji wybrać. Teraz, z mniejszą liczbą wyborów, mój dzień płynie lepiej, a ja czuję mniej stresu. To tak, jakby mój umysł również był bardziej uporządkowany. Technika ta ma również znaczący wpływ na nasz portfel. Kiedy kupujemy mniej, oszczędzamy więcej. To wydaje się oczywiste, ale różnica pod koniec miesiąca może być zaskakująca. Wielu z nas nawet nie zdaje sobie sprawy, ile wydajemy na drobne, impulsywne zakupy. Po trzech miesiącach stosowania tej techniki zauważyłem, że oszczędzam około trzydzieści procent swojego wynagrodzenia. Pieniądze, które wcześniej wydawałem na rzeczy, o których nawet nie pamiętałem, teraz trafiają na moje oszczędności. Jestem bliżej moich długoterminowych celów finansowych. Innym ważnym korzyścią jest pozytywny wpływ na środowisko. Mniejsze zakupy oznaczają mniejsze zużycie zasobów naturalnych, mniej opakowań, mniej transportu i w końcu mniej odpadów. Japońska technika jest dobra nie tylko dla twojego domu i portfela, ale także dla naszej planety. Za każdym razem, gdy unikam zbędnego zakupu, myślę o zasobach, które nie zostały wykorzystane do wytworzenia, zapakowania i transportu danego produktu. To mała, indywidualna akcja, która, pomnożona przez wiele osób, robi dużą różnicę dla środowiska. Technika ta może być również stosowana w zakupach cyfrowych. Ile aplikacji, subskrypcji, e-booków czy kursów online kupujemy i nigdy nie używamy. Te same trzy pytania można zastosować do tych przedmiotów, które choć nie zajmują fizycznej przestrzeni, zajmują przestrzeń mentalną i finansową. Przeglądając moje subskrypcje cyfrowe, odkryłem, że płaciłem za trzy usługi streamingu, z których prawie nie korzystałem.
Anulowałem to, czego nie potrzebowałem i zaoszczędziłem znaczną kwotę na koniec miesiąca. Teraz trzymam tylko to, co naprawdę używam. Jednym z najciekawszych aspektów tej techniki jest to, jak wpływa ona nie tylko na nasze zachowanie zakupowe, ale także na nasze relacje społeczne. Kiedy przestajemy definiować nasze szczęście i tożsamość przez to, co kupujemy, nasze interakcje stają się bardziej autentyczne. Wcześniej wiele rozmów z przyjaciółmi kręciło się wokół ostatnich zakupów lub tego, co chcieliśmy kupić. Teraz skupiamy się bardziej na doświadczeniach, pomysłach i wspólnie spędzonych momentach. Nasze przyjaźnie stały się głębsze, gdy konsumpcja przestała być w centrum uwagi. Technika ta ma również interesujący wpływ na to, jak postrzegamy czas. Kiedy kupujemy mniej, musimy pracować mniej godzin, aby zapłacić za rzeczy. To daje nam więcej wolnego czasu, który możemy wykorzystać na to, co naprawdę ma znaczenie. Pracowałem w nadgodzinach, aby móc kupować więcej. To była bez końca powtarzająca się pętla. Im więcej pracowałem, tym bardziej chciałem kupować, by nagradzać się za ciężką pracę. Teraz pracuję mniej godzin i mam więcej czasu dla rodziny i na swoje hobby. Jestem o wiele szczęśliwszy w ten sposób. Innym ważnym elementem techniki jest wdzięczność za to, co już mamy. Zanim pomyślimy o kupnie czegoś nowego, Japończycy uczą nas doceniać i dobrze dbać o to, co posiadamy. Ta zmiana perspektywy przynosi więcej zadowolenia. Zacząłem praktykować mały rytuał wdzięczności za rzeczy, które już mam. Używając przedmiotu, zwracam uwagę na to, jak dobrze mi służy. To znacznie zmniejszyło moje nieustanne pragnienie nowych i lepszych rzeczy. Technika ta pomaga nam również zidentyfikować to, co naprawdę cenimy. Kiedy przestajemy kupować impulsywnie, zaczynamy kierować nasze zasoby, pieniądze, przestrzeń, czas, na to, co ma prawdziwe znaczenie w naszym życiu. Stosując tę technikę, zauważyłem, że bardziej cenię książki i instrumenty muzyczne niż odzież i dekoracje. To pomogło mi podejmować decyzje bardziej zgodne z moimi prawdziwymi wartościami, zamiast podążać za chwilowymi trendami. Praktyczną wskazówką tej techniki jest zawsze robienie list przed zakupami. Niezależnie czy chodzi o supermarket czy większe zakupy, posiadanie jasnej listy tego, co naprawdę potrzebujesz, pomaga unikać impulsywnych wydatków. Ważne jest również, aby zobowiązać się do przestrzegania listy. Kiedyś chodziłem do supermarketu bez listy i zawsze wracałem z podwójną ilością rzeczy niż potrzebowałem. Teraz tworzę szczegółową listę i zobowiązuję się do jej przestrzegania. Oszczędzam pieniądze i unikam marnotrawstwa żywności. Japońska technika uczy nas także, aby rozważyć cały cykl życia produktu przed jego zakupem.
Będziesz musiał czyścić, konserwować, naprawiać, przechowywać i ostatecznie wyrzucić ten przedmiot. Czy warto podjąć to długoterminowe zobowiązanie? Prawie kupiłem maszynę do pieczenia chleba. Wydawało się to świetnym pomysłem, aż do momentu, gdy rozważyłem cały cykl. Miejsce, które zajmie, potrzebne czyszczenie, hałas. Zdecydowałem, że to zobowiązanie nie jest tego warte. Po latach nadal uważam, że była to słuszna decyzja. Jedna ważna rzecz. Ta technika nie polega na wyrzeczeniach czy skrajnej oszczędności. Chodzi o świadome wybory i uwolnienie się od kompulsywnego konsumpcjonizmu. Jest całkowicie akceptowalne kupić coś, co naprawdę przynosi radość i użyteczność do twojego życia. Po miesiącach stosowania tej techniki zdecydowałem się na zakup dobrego zestawu słuchawkowego. Czekałem, badałem i byłem pewien, że będę go często używać. To był świadomy zakup, który przyniósł wartość do mojego życia bez poczucia winy czy żalu. Praktycznym aspektem tej techniki jest organizacja przestrzeni. Kiedy mamy określone miejsce dla każdego przedmiotu, łatwiej zauważyć, kiedy coś jest niepotrzebne. Organizacja i świadomy konsumpcjonizm idą w parze. Przeorganizowałem moje szafki, aby każda kategoria przedmiotów miała swoje wyznaczone miejsce. Kiedy to miejsce się wypełnia, wiem, że nastał czas na przegląd i oddanie rzeczy, a nie na kupowanie więcej miejsca do przechowywania. To utrzymuje równowagę w moim domu. Inną przydatną praktyką tej techniki jest zawsze zadawanie sobie pytania, czy ten przedmiot przynosi mi radość lub użyteczność? Jeśli odpowiedź na oba te pytania brzmi nie, prawdopodobnie jest to coś, co można usunąć z twojego życia. Zastosowałem to pytanie do wszystkich przedmiotów dekoracyjnych w moim domu. Wiele z nich znajdowało się tam z przyzwyczajenia, a nie dlatego, że naprawdę je lubiłem. Oddanie tych rzeczy sprawiło, że mój dom stał się piękniejszy i bardziej zgodny z moim osobistym gustem. Technika ta uczy nas także krytycznego spojrzenia na reklamy. Reklamy są zaprojektowane, aby tworzyć sztuczne potrzeby. Im bardziej jesteśmy tego świadomi, tym mniej będziemy poddawani wpływom tych przekazów. Teraz, gdy widzę przekonującą reklamę, automatycznie zadaję sobie pytanie, czy to prawdziwa potrzeba, czy stworzona przez reklamę. W większości przypadków to ta druga opcja. Ta świadomość chroni mnie przed manipulacjami marketingowymi. Inspirującym elementem japońskiej techniki jest to, jak łączy nas z głębszymi wartościami. Kiedy uwalniamy się od nieustannego cyklu pragnienia, kupowania, pozbywania się, otwieramy przestrzeń na bardziej znaczące refleksje na temat tego, czego naprawdę chcemy od życia. Mniej skupiona na zakupach, zaczęłam inwestować czas w naukę gry na gitarze.
Coś, co zawsze chciałam robić. Ta aktywność przynosi mi znacznie więcej trwałej satysfakcji niż jakikolwiek zakup. To, co najbardziej mnie zaskakuje w tej technice, to jej dostępność dla wszystkich. Nie wymaga pieniędzy, aplikacji ani specjalnego sprzętu. To po prostu zmiana mentalności, którą każdy może przyjąć już dziś. Zaczęłam stosować tę technikę, gdy miałam trudności finansowe. Nie musiałam nic kupować, aby zacząć. Wręcz przeciwnie. Ta technika pomogła mi oszczędzać od pierwszego dnia. To rozwiązanie działa w każdym budżecie. Jednym z niespodziewanych korzyści tej techniki jest to, jak poprawiła moją pewność siebie. Kiedy przestałam szukać akceptacji poprzez zakupy i posiadanie rzeczy, zaczęłam doceniać inne cechy w sobie. Moja tożsamość wzmocniła się bardziej niż to, co posiadam lub noszę. Zawsze czułam się niepewnie, jeśli nie miałam najnowszych trendów mody. Technika pomogła mi wypracować własny styl, oparty na tym, co naprawdę lubię i co mi pasuje, a nie na tym, co jest modne. To przyniosło mi więcej pewności i autentyczności. Technika ta przynosi także korzyści dla relacji rodzinnych. Ucząc dzieci świadomego konsumpcjonizmu, dajemy im cenne narzędzia na całe życie. Co więcej, mniej kłótni o pieniądze oznacza mniej stresu w rodzinie. Mój partner i ja zwykle kłóciliśmy się o wydatki. Po tym, jak oboje przyjęliśmy tę technikę, nasze finanse się poprawiły, a kłótnie o pieniądze praktycznie ustały. Teraz spokojnie rozmawiamy o naszych celach finansowych. Jednym z potężnych aspektów techniki jest to, jak każe nam kwestionować społeczne normy dotyczące konsumpcji. Nasze społeczeństwo często utożsamia sukces i szczęście z posiadaniem rzeczy. Technika ta uwalnia nas od tego ograniczonego spojrzenia. Przestałam porównywać się z przyjaciółmi, którzy mają większe domy czy nowsze samochody. Zdałam sobie sprawę, że wielu z nich żyje w stresie z powodu długów, mimo że utrzymują pozory. Wolę moje prostsze życie, ale z większą wolnością finansową i psychiczną. Kontynuując stosowanie tej techniki, dostrzegam, że nie jest to cel, ale podróż. Każdy dzień to nowa okazja do dokonywania świadomych wyborów. Nie chodzi o perfekcję, ale o stały postęp. Wciąż zdarzają mi się okazjonalne potknięcia i zakupy impulsywne. Jednak różnica polega na tym, że teraz szybko rozpoznaję ten schemat i wracam na właściwą ścieżkę. Technika stała się moim przewodnikiem, a nie kajdanami. A o final chcę podkreślić, że japońska technika zatrzymywania się przed kupowaniem niepotrzebnych rzeczy nie dotyczy zakazu, ale wolności. Wolności od konsumpcjonizmu, długów, bałaganu oraz społecznej presji, by zawsze mieć więcej i lepsze.
Dziś mój dom jest bardziej zorganizowany, mój umysł spokojniejszy, a moje konto bankowe zdrowsze. Ale najważniejsze jest poczucie kontroli nad moim życiem. To nie zakupy mnie kontrolują, to ja świadomie decyduję, co trafia do mojego domu i życia. Jeśli jesteś zmęczony wydawaniem pieniędzy na rzeczy, które kończą rzucone na dno szafy, wypróbuj tę technikę. Zacznij od małych kroków. Poczekaj dwadzieścia cztery godziny przed następnym zakupem, zadaj sobie trzy pytania, zastanów się nad tym, co już posiadasz. Przemiana może zacząć się już dziś, bez wydawania ani grosza. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotrzeć do innych osób, takich jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej społeczności wiary. Jeśli chcesz nieco bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tu jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg wszystkich błogosławi. Do zobaczenia.